Cześć! Wchodzimy na trzeci poziom naszego sprawdzenia, czy system zarządzania spełnia oczekiwania, tak? Czy spełnia oczekiwania klientów, czyli to, co zaplanowane, czy zostało zrealizowane poprawnie. Mówimy o przeglądzie zarządzania, zwanym też przeglądem kierownictwa, przeglądem systemu zarządzania jakością. Czasem jest to oczywiście w systemach zintegrowanych jeden przegląd dla kilku systemów, jest to oczywiście dopuszczalne. Norma dość precyzyjnie określa nam minimalne wymagania, co dla takiego przeglądu zarządzania trzeba przygotować. I tak jak powiedziałem, są to wymagania minimalne, wszystko to musimy mieć. Możemy mieć więcej, mogą być inne tematy też i zwykle dobrą praktyką wręcz jest, żeby to były też inne tematy, ponieważ najwyższe kierownictwo w każdej firmie ma jakieś swoje specyficzne zainteresowania, nazwijmy rzeczy, rzeczy po imieniu, które chce omawiać, a nie ma sensu i racji, by tu robić osobne spotkanie najwyższego kierownictwa dla tematów związanych z ISO 9001, a osobny przegląd ostatniego roku, półrocza dla innych tematów. Zróbmy to jednym porządnym przeglądem, może podzielonym na etapy. Nie musi to być jedno spotkanie, jeżeli nie chcemy tak dużo czasu naraz do tego angażować, to mogą to być dwa spotkania, nie ma żadnego problemu. Dane wejściowe mamy następujące. Status działań podjętych w następstwie poprzednich przeglądów zarządzania, czyli po prostu sprawdzamy, czy to, co zaplanowaliśmy po poprzednim przeglądzie, jest realizowane. Oczywiście, jeżeli to jest nasz pierwszy przegląd zarządzania, no to tego punktu nie ma. Zmiany czynników zewnętrznych i wewnętrznych istotnych dla systemu zarządzania jakością, czyli tych podstaw, to o czym mówiliśmy w rozdziale czwartym, ten strategiczny kierunek, czy dalej żeglujemy w tą samą stronę, czy robimy zwrot i firma jednak decyduje się na inną strategię, co się oczywiście co jakiś czas zdarza i co wręcz jest rekomendowane, no bo nie ma takich praktycznie biznesów, które się nie ulegają żadnej zmianie. Informacje dotyczące funkcjonowania skuteczności systemu zarządzania, w tym o trendach. I tutaj to trendach podkreśliłem specjalnie, bo musimy w tym przypadku analizować nie to, co tylko się wydarzyło w ostatnim okresie, w zależności od tego, jak często robimy przegląd zarządzania. Najczęściej jest to corocznie, ale czasem firmy realizują częściej, albo częściej robią częściowe przeglądy zarządzania, też tak się zdarza, a później taki pełny raz na rok. Natomiast sprawdzamy tutaj trendy, czyli nie tylko w ostatnim okresie, ale jak to się historycznie kształtuje, dla jakich rzeczy, dla zadowolenia klienta. Oczywiście znowu ten klient na pierwszym miejscu, te informacje od niego, patrzymy, jak klient jest zadowolony, czy bardziej, czy mniej. Stopnie, w jakim zostały spełnione cele jakościowe, jak te nasze trendy wyglądają, czy nasze odrzuty, wartość złomu kierują się w odpowiednim kierunku, efekty funkcjonowania procesów i zgodności wyrobów i usług, czyli czy to, co mamy zrealizowane w 8.5 punkcie spójne jest z naszym podejściem procesowym. I dalej kolejne trendy o niezgodnościach i działaniach korygujących, wyników monitorowania i pomiarów. To wszystko Analizujemy krok po kroku wyniki audytów, oczywiście trendy, jakie są w tym zakresie, ilości niezgodności, generowane oszczędności przez audyty, generowane projekty przez audyty. To wszystko analizujemy na zasadzie materiału wstępnego przygotowujemy na ten przegląd kierownictwa. To nie jest przegląd kierownictwa, to nie jest moment, kiedy zbieramy to, tylko to już są dane wejściowe. Działalność zewnętrznych dostawców, adekwatność zasobów. To jest ten moment, kiedy przygotowując tutaj informacje dla kierownictwa możemy apelować o to, że mamy braki w zasobach ludzkich, pomiarowych, jakichś infrastrukturalnych, wiedzy. Możemy tutaj kierować swoje obserwacje, jak to wygląda. Skuteczność podjętych działań względem ryzyk i szans. Co robiliśmy, te akcje, te projekty, które toczyły się w ostatnim roku, jakie miały skutki, czy czujemy, że jesteśmy lepiej zarządzani, czy przesunęliśmy się w kierunku większej ilości szans i mniejszej ryzyk, które są w organizacji. No i możliwości ciągłego doskonalenia, jakie mamy w firmie, też możemy tutaj przygotować jako te rzeczy wpływające na przegląd zarządzania. Mam też takie negatywne tutaj przykłady, gdzie widziałem kiedyś w organizacji, że na taki przegląd zarządzania 10 kierowników, którzy mieli przygotować właśnie te dane, każdy z nich przygotowywał taki raport. Zajmowało im to chyba z miesiąc czasu przygotowanie takiego raportu z 20-30 stron dla każdego z nich. Każdy przygotowywał, chwalił się, pokazywał wiele danych. Natomiast nie oszukujmy się, to były takie typowe zawody, kto jest lepszy, kto lepiej się przygotuje. Ale teraz najwyższe kierownictwo dostało łącznie 200-300 stron opracowania o firmie z ostatniego okresu. No nie ma szans, żeby się z tym zapoznali realnie. To jest taka sztuka dla sztuki. Może to mogą być raporty jakieś, które były istotne z perspektywy danego działu, ale na pewno na przegląd zarządzania nie możemy przygotować dla najwyższego kierownictwa takich olbrzymich, wielostronicowych zestawień, jeszcze drobnym maczkiem napisanych. Przygotowujmy wykresy, przygotowujmy tabele, zestawienia, podkreślajmy na czerwono to, co jest dla nas istotne, to, na co chcemy, żeby zwrócili uwagę. No i uczciwie pokazujmy, jakie są nasze oczekiwania też, nad czym warto się pochylić, bo to jest taki moment, kiedy mogą być dobre decyzje dla jakości w kolejnym obszarze, w kolejnym okresie. Więc nasze spotkanie najwyższego kierownictwa odbyło się, zostało zrealizowane. Kto w takim spotkaniu powinien uczestniczyć? Muszą uczestniczyć osoby decyzyjne w firmie. To nie może być tak, że na tym spotkaniu nie ma prezesa, dyrektora zarządzającego, najwyższego kierownictwa, bo wówczas to spotkanie będzie nieefektywne. To jest właśnie to spotkanie, kiedy mamy konkretną potrzebę i konieczność uczestniczenia osób, które są decyzyjne. Mają po prostu moc zdecydowania, czym my mamy w ciągu najbliższego okresu, czy to miesięcy, roku, pół roku, czym my mamy się zająć. I wtedy takie spotkanie ma sens. Jeżeli mamy planowaną nieobecność, przełóżmy to spotkanie. To nie jest tak, że ono musi się odbyć danego obszaru, poczekajmy na osoby decyzyjne, żeby to spotkanie miało sens. Możemy też robić takie przeglądy częściowe. To się spotyka czasem w firmach, na przykład co kwartał jest spotkanie częściowe, a co jakiś czas roczny, czyli rzadziej jest już pełne podsumowanie. I te wyniki naszego przeglądu zarządzania już muszą być udokumentowane. O ile sama ta rzeczy, które się wiązały z przygotowaniami do przeglądu zarządzania i jego realizacją, nie mamy tutaj wymogu dokumentacji. Zazwyczaj to się stosuje oczywiście, no bo potrzebujemy tych danych, ale tak naprawdę wymóg dokumentacji jest dopiero w zakresie efektów. No i efekty to są konkretne działania i decyzje, które się mają ziścić w naszej organizacji, czyli te możliwości doskonalenia, gdzie nasz system zarządzania jakością może działać lepiej, jakie projekty podjąć, w jakim, jeszcze nie, to nie muszą być konkretne decyzje, że Marek Kowalski musi się zająć usprawnieniem XYZ, ale już muszą być te wstępne oczekiwania najwyższego kierownictwa, co mamy poprawić, co na podstawie tych przygotowanych trendów, gdzie chcemy być lepsi w najbliższym okresie. I to jest taki bodziec do doskonalenia w naszym systemie, gdzie chcemy zmienić nasz system. Na przykład widzimy, że aktualny rejestr stron zainteresowanych jest nieadekwatny do tego, co się dzieje i jak to wpływa na nasze cele i projekty, które realizowaliśmy, więc trzeba to zmienić. No i też te potrzeby tych w zakresie zasobów, inwestycji, dlatego tak ważne są osoby decyzyjne, no bo mówimy tutaj na takich spotkaniach, mówi się już często o pieniądzach i to często niemałych. Te wszystkie elementy są naszym wynikiem tego procesu realizacji przeglądu zarządzania. Przykładowe dowody, no to oczywiście raport z przeglądu zarządzania, zapisy, to wszystko, co zostało w ten sposób ustalone. Projekty akcji wynikające z przeglądu, zmiany zainicjowane przeglądem, formalny taki lista obecności na przeglądzie, żeby też było jasne, wiadomo, jasne i oczywiste, że wszyscy najważniejsi ludzie w firmie w tym przeglądzie uczestniczyli. Tym optymistycznym akcentem kończymy tą część szkolenia, tą część związaną ze sprawdzeniem. Do zobaczenia, hej!